Dzień dobry. I to wszystko, co słychać z uruchomienia silnika. A tak naprawdę nie silnika, a zespołu napędowego. Witam zza kierownicy Toyoty RAV4, rocznik 2019. Tym razem w Polsce, tym razem tylko z przednim napędem. Mamy tutaj zespół hybrydowy składający się z czterocylindrowego, 2,5-litrowego, wolnossącego silnika benzynowego o jeszcze do niedawna absolutnie niewyobrażalnej wydajności cieplnej, przeszło 40%, i silnik elektryczny połączony z tym silnikiem benzynowym za pośrednictwem przekładni pośredniej, którą Japończycy lubią nazywać transaxle, co oczywiście nie ma nic wspólnego z konstrukcją transaxle, którą znamy z Alfy Romeo czy podobnych samochodów. Cały ten zespół napędowy ma moc systemową 218 koni mechanicznych. Jak widzicie na zdjęciach, mamy do czynienia z samochodem naprawdę dużym. Naprawdę dużym. Dużym i ciężkim, a jeszcze w dodatku przy dzisiejszych 19 stopniach ciągle jeszcze jestem na zimowych oponach, a co za tym idzie, nie do końca będę mógł Wam zaprezentować, jak ten samochód się zachowuje na zakrętach, A zachowuje się bardzo dobrze, tyle że po prostu nawet tak dobre opony zimowe, jakie mam na kołach, no nie pozwalają na szaleństwa, bo w pewnej temperaturze zimowa mieszanka na oponach zamienia się w coś w rodzaju kremu czekoladowego na torcie, a wtedy strasznie trudno utrzymać przyczepność. W każdym razie samochód ma 218 koni i bliżej nieokreśloną, ale naprawdę wysoką wartość momentu obrotowego, która prawdopodobnie systemowo przekracza 400 Nm, ale w przypadku systemów hybrydowych Toyoty, czyli Synergy Drive, określenie systemowego maksymalnego momentu obrotowego jest niemożliwe, ponieważ nie istnieje coś takiego jak jego pik, jego maksymalna wartość. On cały czas się zmienia, ponieważ jak zobaczycie niedługo na czysto technicznym filmie, który robię w tej chwili na temat właśnie Toyota Synergy Hybrid Drive, czyli tego systemu napędowego, zależność między silnikiem benzynowym, silnikiem elektrycznym będącym generatorem i rozrusznikiem oraz silnikiem elektrycznym napędowym, trakcyjnym jest nieprzerwanie zmienna, jest nieprzerwanie płynna. A co za tym idzie? Ten system napędowy potrafi być jednocześnie, znaczy nie jednocześnie, ale potrafi być hybrydą szeregową, hybrydą równoległą, hybrydą szeregowo-równoległą lub napędem elektrycznym. Na tym polega geniusz tego rozwiązania, które no, nie każdy lubi ze względu na właśnie tęże przekładnię pośrednią, która nazywana jest ECVT, czyli no, jest to skrzynia biegów o stało zmiennym przełożeniu, a co za tym idzie, naciśnięcie gazu powoduje, że silnik benzynowy wskakuje na bardzo wysokie obroty. Oczywiście gwałtowne naciśnięcie gazu, próba wywołania maksymalnych osiągów. I na tychże wysokich obrotach trwa, po czym sam niezależnie od tego, co robię z nogą na gazie, spada, znów wzrasta, pływa. Jest to spowodowane tym, że elektronika systemu nieprzerwanie poszukuje optymalnego połączenia między silnikami, optymalnego w tym sensie, że albo chce spełnić życzenie kierowcy dotyczące maksymalnego przyspieszenia, albo chce uzyskać to, do czego został stworzony ten system, czyli perfekcyjną optymalizację w sensie zużycia paliwa wobec osiągów. To nie jest system, który ma dopieścić jaźń i zmysły tak zwanego petrolheada. Nie. Nie, ponieważ wrażenie sprzęgła, które się ślizga, jest wszechogarniające. Fakt, że w tym zespole napędowym dokonano ogromnego postępu. Jest to czwarta generacja systemu Synergy Hybrid Drive, którą można nazwać nawet 4+, ponieważ w tych mocniejszych wersjach, czyli z 2,5-litrowym silnikiem benzynowym dla Camry i RAV4 oraz oczywiście Lexusa ES i w dwulitrowych dla mniejszych hybryd, czyli w tym przypadku dla Corolli, mówimy o zespołach, które mają być nie tylko wydajne, nie tylko oszczędne, ale również zapewniać jak najwyższą dawkę przyjemności z jazdy. I nie da się ukryć, że ten samochód taką przyjemność z jazdy zapewnia. Nawet jeżeli macie na ten temat zupełnie inne poglądy. Przyzwyczajenie się do tego, że silnik benzynowy nagle się pojawia w tle, albo nagle się pojawia na pierwszym planie, krzyczy, wyje, śpiewa, to jest jedna rzecz. A druga, to co zrobiła Toyota, doprowadzenie do tego, że te występy silnika benzynowego są bardzo stonowane akustycznie, natomiast ogromnie wzmocnione w sensie osiągów, przyspieszeń. Nie, ja nie będę wam próbował mówić, że ten samochód jest demonem szybkości, demonem przyspieszania od 0 do 100, bo nie na tym rzecz polega. Jest to natomiast niesłychanie zwinny i szybki samochód, podczas użytkowania którego naprawdę ani przez moment nie odczuwałem deficytu mocy. Serio. Cross my heart.
Zresztą, no, ledwie zdążył. Saab 9.3 Aero. Ja takie rzeczy na ulicy robię od prawie 400 km. W tej chwili mam przejechane 397,9 od kiedy jeżdżę tym samochodem, więc moje wrażenia są zdecydowanie silniej podbite realiami i doświadczeniem od pierwszej jazdy w Los Angeles. I będę się upierał. Wy wszyscy, którzy twierdzicie, że hybrydy są do bani, są dla kapeluszników, są okropne, koszmarne, nie jadą, a wyją, wy wszyscy się mylicie. A jeżeli nie chcecie tego przyjąć do wiadomości, to po prostu sobie idźcie być głupimi gdzie indziej, bo to jest przejaw głupoty. Ale o tym się dowiecie dopiero wtedy, kiedy pojeździcie tym samochodem, kiedy się przyzwyczaicie do tego zespołu napędowego i kiedy on pokaże, co naprawdę potrafi. A potrafi mnóstwo. Szczególnie jak na tak wielki samochód, tak obszerny, tak w sumie dobrze wykonany, wręcz nawet bardzo dobrze, solidność jest poza wszelką dyskusją znakomita. To, że od powiedzmy tego poziomu plastiki i inne tworzywa przestają być miłe w dotyku, no cóż, niemieckie marki premium też tak robią. Natomiast nie ma się tu absolutnie do czego przyczepić w sensie czysto samochodowym. Auto jest szybkie, auto jest zwinne, ma bardzo precyzyjny układ kierowniczy. Bardzo dobrze reaguje na polecenia wydawane przez układ kierowniczy. Dobrze, co najmniej dobrze, jeżeli nie wręcz bardzo dobrze, zachowuje się na krętej drodze. Chociaż czuć wówczas, że jest to duże i ciężkie, ale popatrzcie na to. To był jeden skok i to od dotknięcia. Te reakcje przy tym zespole napędowym, reakcje nie od 0 do 100, tylko reakcje wtedy, kiedy nam są potrzebne w czasie jazdy. Również na autostradzie, bo już rozpędziłem to auto do prędkości autostradowych poza Polską. Do końca, ile to możliwe. I dopiero powyżej 165 km na godzinę hałas powodowany przez silnik zaczął być nieprzyjemny. Przedtem słychać właściwie tylko i wyłącznie aerodynamikę i opony.
Opony, które zapewne po zmianie na letnie przestaną być tak drażniące. To jest oczywiste. Jeżdżę tak, jak jeżdżę teraz przed kamerą od tygodnia i no sami wiecie, że ja nie potrafię jeździć ekonomicznie. Ja mam dosyć ciężką nogę, ja lubię jeździć żwawo. A ten samochód z tym zespołem napędowym zużywa mi średnio, jak widać, 6,4. Teraz ta kamera to pokazuje. Wczoraj zrobiłem zdjęcie, gdzie było 6,6 i tym zdjęciem się chwaliłem. Z biegiem czasu mi spada zużycie paliwa. A ani przez moment, powtarzam, nie odczuwałem braku mocy, braku napędu. Wręcz przeciwnie, jest to auto tak natychmiastowo, tak spontanicznie reagujące na gaz, jak najpotężniejsze silniki V8. W innych konstrukcjach musimy czekać, aż automat wybierze przełożenie. Tutaj nie. To zupełnie tak, jakbym jechał elektrykiem o ogromnym momencie obrotowym. Naciskam, jedzie. Od razu. Bez żadnych pytań. Strasznie mi się to podoba. Nie podoba mi się ten napis z tyłu Stop Smog, Go Hybrid. Samo Go Hybrid? Tak. Samo Stop Smog? Tak. Natomiast połączenie sugerujące, że tylko hybryda sprawi, że nie będzie smogu, jest nie tylko wprowadzającym w błąd, ale wręcz po szczeniacku głupim. Takim nachalnie marketingowym. Nie dawajcie sobie wciskać takich idiotyzmów. O, mój ulubieniec. Jaguar I-Pace. No, jego silnik elektryczny ma 800 Nm. To było widać. Nie dawajcie sobie wciskać takich idiotyzmów, ponieważ smog nie ma nic wspólnego z tym, czy kupicie nowoczesnego diesla lub nowoczesny silnik benzynowy. O ile jest to auto nowoczesne, spełniające wszystkie najnowsze wymogi przepisów, smogu będzie powodować minimum, które powoduje każdy ruch. Każdy ruch, a więc opony na asfalcie, bo tarcie, bo mikrocząsteczki gumy unoszą się. Hamulce, bo okładziny hamulcowe trą o tarcze lub o bębny i na tym polega hamowanie, że wywołujemy tarcie. Tarcie wywołuje ścieranie.
I smog. Reszta smogu to jest pył poderwany z jezdni, czyli smog wywołują również rowery, hulajnogi, tramwaje. Wszystko wywołuje smog. A w największym stopniu smog wywołuje to, czym palimy w piecach. I w elektrociepłowni. W Polsce mamy wyłącznie węglowe, węgiel brunatny lub węgiel kamienny. I to, co w piecach w domach. I szczególnie to w piecach w domach jest nieprzyjemnym źródłem smogu. Po prostu dlatego, że wielu ludzi pali śmieciami. Co jest niedozwolone, ale nikt tego w żaden sposób nie egzekwuje. Więc nie, hasło Toyoty Stop Smog, Go Hybrid jest fałszywe. Stop Smog, tak. Kupujmy, użytkujmy samochody, które są nowoczesne, ekologiczne, spełniają wszystkie wymagania przepisów proekologicznych. Go Hybrid? Oddzielnie, tak, jak najbardziej Go Hybrid, ponieważ hybrydowe samochody są w dzisiejszych czasach praktycznie idealnym sposobem na to, żeby płynnie przejść od ery czysto paliwowej, kopalinowej, od ropy naftowej, do elektryczności. Niestety elektryczność jest nieuniknioną przyszłością motoryzacji. Ale zanim do tego dojdzie, zanim wymyślimy infrastrukturę, która to udźwignie, zanim wymyślimy sposób produkcji energii elektrycznej, który będzie tak czysty, żeby jazda samochodami elektrycznymi rzeczywiście mogła być uznana za ekologiczną i czystą, bezemisyjną, hybrydy są świetnym przejściem. Szczególnie takie hybrydy, w których konstruktorzy dokonali takich zmian natury elektronicznej, natury sterującej, że możliwa jest jazda i z bardzo niskim zużyciem paliwa, i bardzo żwawo, bo ten zespół napędowy, podobnie jak ten mocniejszy dla Corolli, dwulitrowy, jest nastawiony na to, żeby na przykład w trasie nie było efektu gwałtownego chlania paliwa, co jest typowe dla słabszych hybryd.
Ta hybryda przy 140 pali około 9 litrów. I tak dużo w porównaniu z dieslem, ale to już jest całkowicie do przyjęcia. A w trasę jednak jeździmy dużo rzadziej niż po mieście, po obwodnicy czy po tak zwanych obwodnicach wewnętrznych, gdzie można depnąć. Ja jestem bez najmniejszej przesady zachwycony tym samochodem, tym zespołem napędowym. Oczywiście, zgodnie ze swoją zasadą, że jeśli napęd na 4 koła jest dostępny, to należy go wziąć. Tak i tu namawiam na wzięcie wersji czteronapędowej, która różni się tym, że ma dodatkowy silnik elektryczny na tylnej osi i napęd na tylną oś jest po prostu włączany w czasie rzeczywistym, w momencie, kiedy to jest potrzebne. Nie jest to żaden normalny, typowy napęd na 4 koła, to jest funkcjonalny napęd na 4 koła, który wyciągnie nas z trudnych sytuacji z całą pewnością. Natomiast nie jest czteronapędem służącym do tego, żeby jeździć po zakrętach czteronapędowymi poślizgami. Nie. To jest funkcjonalny napęd służący podniesieniu bezpieczeństwa i poprawie trakcji w złych warunkach drogowych. Ale sam w sobie hybrydowy napęd nowej Toyoty RAV4 jest wart otrzymania ode mnie 9 punktów na 10. Do pełni szczęścia brakuje mi paru dupereli, których w tym samochodzie nie zrobiono lub zrobiono źle. Multimedia są tradycyjnie dramatycznie kiepskie. Wyświetlacz jest słaby. No, z dźwiękiem też nie jest najlepiej. Chociaż tutaj zdaje się mam JBL-a nawet. Nie wiem. Jakoś nie zdarzyło mi się dokładnie przyglądać. W każdym razie, jeśli chodzi o łączność, jest bez najmniejszego problemu wszystko na piątkę, na szóstkę. Jeśli chodzi o jazdę, żadnych zastrzeżeń. Owszem, jest głośno, ale to jest tylko moment przy przyspieszaniu. Po prostu wolnossący silnik musi wejść na wysokie obroty, żeby zapewnić nam przyspieszenie.
I jeszcze jeden apel do hejterów. Jeżeli jesteście hejterami tylko dlatego, że jesteście, a nie dlatego, że ktoś wam płaci, czyli jesteście osobnikami mającymi wciąż kontakt z rzeczywistością, to dobrze posłuchajcie tego, co powiedziałem, puśćcie sobie to jeszcze raz i idźcie do Toyoty na jazdę próbną. Ale nie taką dookoła dealera. To jest znakomite auto. Różni się, oczywiście, że się różni od konwencjonalnych. Ale to jest znakomite auto. I jeżeli ktoś nie chce diesla, ktoś się boi diesla, ktoś nie lubi diesli, co jest równie głupie jak nielubienie Toyoty, to zdecydowanie może pomyśleć o tym samochodzie. Bardzo dobre auto, bardzo szybkie, bardzo oszczędne. O, zrobiło się 6,3 mimo tego jeżdżenia, które widzicie. Zupełnie normalne, dynamiczne jeżdżenie po Warszawie i okolicach. Tak. Go hybrid. Taką hybrydę? Tak. Corolla 1.8, tak samo jak Auris hybrydowy czy Prius. To jest naprawdę rozpaczliwe rozwiązanie. Dwulitrowy, tak jak w Lexusie UX, czy w tej mocniejszej Corolli hybrydowej, oraz 2,5-litrowy, tak jak tu w Toyocie Camry w Lexusie ES. Tak, tak, tak. Go hybrid. Dziękuję, do widzenia.